Lekarz medycyny pan Tomasz Łopaczyk, bardzo proszę.
Bardzo prosimy.
Jedna z sądzonych dzisiaj osób, tak?
Dzień dobry Państwu. Ja chciałem tylko y, przeczytać właśnie własne oświadczenie, tak? Skierowane głównie do kolegów medyków,
Bliżej do mikrofonu.
Mikrofon.
prasy
Troszeczkę bliżej mikrofonu.
i polityków. Występuję tu jako wolny człowiek, identyfikujący się z ruchem rodaków kamaratów. Wolnych, uczciwych, prostolinijnych ludzi, dla których dobro nas samych, naszych rodzin i naszej ojczyzny Polski jest wartością, o którą warto dbać i walczyć. Bliższy mojemu ciału, sercu i duszy jest symboliczny uniform, który mam teraz na sobie, niż stroje białych kołnierzyków tak zwanych, a niestety i białych kitli, do których mi coraz dalej. Do medyków i polityków. Na początek, żeby się lepiej rozumieć, przywróćmy właściwe, pierwotne znaczenia słowom i pojęciom. Tak zwana polityka zdrowotna. Medyk ma przede wszystkim dobrze leczyć. Politykować może we własnym imieniu. A dobrze leczyć to po pierwsze nie szkodzić. W szerszej wersji Hipokratesa medyków w podejściu do chorego posiadaj dwa nawyki: pomagać, a przynajmniej nie szkodzić. Odejście od przysięgi Hipokratesa zawdzięczamy politykom. Dlaczego? A choćby dlatego, że jedna z sentencji przysięgi brzmi: nikomu, nawet na żądanie, nie podam śmiercionośnej trucizny, ani nikomu nie będę jej doradzał. Podobnie też nie dam nigdy niewieście środka na poronienie. To niedobra jest, prawda, lewacy? Medycy, którzy podawali preparat wierząc, że jest bezpieczny i skuteczny, zasługują na miano zabójców. Głupota, brak wiedzy to okoliczność łagodząca u pismaków. Brak podstawowej wiedzy u medyka to okoliczność słabo łagodząca. Głupota po, połączona z chciwością, sprzedajnością to okoliczność dodatkowo zabójców obciążająca. Medycy, którzy podawali, namawiali, a nawet przymuszali szantażem ekonomicznym lub moralnym, a sami nie brali, bo wiedzieli lub domyślali się, że to preparat eksperymentalny, który może ciężko uszkodzić lub zabić człowieka, zasługują na miano morderców. W tej grupie na najcięższą karę zasługują medycy celebryci i politycy, zwłaszcza medycy politycy. Byli tacy? Cytując świętego Andrzeja Leppera, ja tylko pytam.
Lekarz ma kierować się tylko i wyłącznie dobrem pacjenta, a nie własnym interesem. Dziennikarz ma przedstawiać rzeczywistość tak, jak ją widzi. Dobry dziennikarz widzi dobrze. Po pierwsze, nie manipulować. Następne pojęcie, tak zwane zdrowie publiczne. To jest wypadkowa suma leczenia członków społeczeństwa, ludzi. Politycy, jeśli w ogóle mają zajmować się zdrowiem, to mają pacjentom i medykom ułatwiać je zachować, usuwać przeszkody w jego osiąganiu, aby tej wypadkowej nadać odpowiednią wartość i kierunek. Po pierwsze, nie kłamać. Podobnie zresztą jak z nauką i nauczaniem, zwłaszcza dzieci. Te skandaliczne procesy na zamówienie polityków wytoczone lekarzom, zamówienie prawdy i wyrażanie sceptycyzmu wobec ich kuriozalnych dyrektyw opartych na niby nauce określanej enigmatycznie aktualną wiedzą medyczną. Czy ta aktualność ma jakieś ramy czasowe? Obserwując chronologicznie wytyczne, zalecenia W H O, ponoć oparte o tak zwaną aktualną wiedzę medyczną, odczytać można tylko sprzeczności i chaos. Dla mnie to tragifarsa, w której nie chcę być aktorem uwierzytelniającym, kompromitującym jej autorów proceder. Dlatego tam nie wejdę. Nie sądzę, że są potrzebne lekarskie czy inne izby. Myślę, że nie. Jeżeli już mają być, to nie takie. Myślę, że nie jest potrzebne Ministerstwo Zdrowia. Nie widzę pożytków z jego działalności. Lecznictwu, szkolnictwu, rolnictwu, sportowi regulacje polityczne, jak widać, słychać i czuć, wyrządzają tylko szkody. Głupota, chciwość, sprzedajność, karierowiczostwo, łajdactwo, bezduszność, kastowość, mafijność, służalczość, tchórzostwo, filozofię i ideologię wy-, wymagające ustawiczne, wymagają ustawicznego wykorzeniania z polityki i nauki, w tym nauk medycznych, aby móc uczciwie służyć wspólnemu dobru, jakim jest zdrowie. Dobro jest najwyższym prawem człowieka. Zdrowie jest jego bezcennym dobrem. Prawem i obowiązkiem lekarza jest pomaganie pacjentowi w odzyskiwaniu i zachowaniu zdrowia w oparciu o wiedzę i doświadczenie. Na koniec, yy, jak lubię powtarzać, nieodżałowany doktor Jaśkowski, Pan Bóg Stwórca dał człowiekowi rozum i wolę. Korzystajmy w harmonii z jednego i drugiego. Wyłącz telewizję, włącz myślenie, bo telewizja kłamie, jak brzmiał jeden z napisów na murach i dachach Stoczni Gdańskiej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku.
Do nas wszystkich, po kamracku, nie bądź zwipem, bądź człowiekiem. W pobudce Grzegorza Brauna i Włodzimierza Skalika możesz się dowiedzieć, jak to zrobić. Wspomnijmy też i podziękujmy lekarzom bojownikom otwarcie walczącym o prawdę i o nasze zdrowie i zarazem dobre imię lekarza, którzy nękani tak jak tych stu czternastu dzisiaj przez chory, zepsuty system i którzy od nas odeszli. Korzystajmy z ich wiedzy, którą nam zostawi, zostawili. Wspomnę tu trzech największych, którzy od nas odeszli. Doktor Zbigniew Hałat jest wśród nas. Obecny, obecny. Doktor kamrat Piotr Wojciechowski. Obecny. Obecny. Doktor Jerzy Jaśkowski. Obecny. Pamiętajmy również o tych, którzy zostali zabici lub trwale zranieni przez ten chory system. Także tych, którzy się temu systemowi dali oszukać i nadal dają się oszukiwać. Dziękuję.
Bóg zapłać. Pięk, piękne wystąpienie, panie doktorze.